Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś zagram sobie w Fortnite i wykonam sobie Zima.EXE. Challenge polega na tym, że mogę grać tylko białymi, szarymi i niebieskimi itemami, które symbolizują śnieg i lód, oraz postaram się używać jak najwięcej nowych śnieżnych itemów, czyli bałwanów, śnieżek oraz granatnika śnieżkowego. Granatnik śnieżkowy mogę brać w dowolnym kolorze, więc to jest jedyna rzecz, jaką mogę brać w innym kolorze, ponieważ postanowiłem sobie challenge utrudnić i leczenie też mogę brać tylko niebieskie lub szare. Więc jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie tutaj łapeczkę do góry. Umówmy się, że jeśli będzie takie 10 łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcineczkiem z Fortnite'a. No a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Okej widzowie, także my jesteśmy już w gierce i postanowiłem, że polecimy sobie tutaj na Jonesów, na tą miejscówkę. W ogóle widzę tutaj statek widmo, spoko, może później zajrzę, ale że nie mogę używać itemów o różnych kolorach, to będzie trochę słabo. No ale cóż, zobaczymy, może jakaś niebieska broń zawsze lepsza wyleci. Ale najpierw jakbym miał pecha, skierujmy się właśnie na Jonesów i ogarnijmy sobie jakąś szare bronie na początek, potem może jakieś niebieskie ogarniemy. Golda nie mam też za dużo, żeby ulepszać. Można powiedzieć, że go w ogóle nie mam. Także będzie ciekawie. I tu widzę już pierwszą szarą broń, więc na nią też sobie lecimy. I mamy PM-a, ok. Szybko skrzynka. Jest śnieżny item, widzowie. Super. Proszę o jakieś leczenie. Okej, bandaże. Jeszcze jedna skrzynka. Tylko takie rzeczy. Typek leży. Pozdrawiam pana kolegę. No i mamy szarą pompę. Niebieskiego PM-a z ziemi. Super. No naprawdę, challenge się zapowiada tutaj już ciekawie nawet. Więc szukamy i lecimy dalej wyjaśniać typów. Widzowie, mamy tutaj typa. Więc laserujemy go. Nie trafiam oczywiście. No i leży, nice. Ja niestety potami się nie mogę uleczyć, więc trochę słabo, ale widzowie, prezent mamy. Może z prezentu jakieś leczenie. Jedyna nadzieja. Uwaga, panie prezencie, proszę o coś fajnego. Wchodzimy do środka, widzowie. I snajperka. Leczenia nie mam. Niebieskiego, ani szarego. Znaczy szare mam bandaże, ale rozumiecie, że nie mogę użyć. Troszkę słabo. Świetliki niebieskie, więc zabieram. O! Mamy leczenie, super widzowie. Ale że to jest zima, to wyrzucę sobie te świetliki, bo w zimę nie opłaca się chyba świetlików brać. Więc ja tu się leczę i dalej lecę wjeżdżać w typów. Widzowie, idzie tutaj typ.
Dostał. Pyk. No i nie ma typa, leży. Nice. W ogóle, o, typ z koronką. Nice. Wezmę sobie koronkę. Przeładuję. Zjem papryczkę, szara, więc mogę. I lecimy dalej. Okej, widzowie, typ jedzie. I dostał. Dostał z harpuna. I leży. Nice, widzowie. Drugi wyeliminowany. I to jest chłop z koronką tym razem. Kolejny. Więc nice. Zabiję sobie wilki. Żeby mnie tylko nie zabiły. Dobra, padł wilczek. Harpunik najlepszy jednak. Chłop miał dwa bigi i chili splesze. Jakby nie patrzeć, widzowie, chili splesze są niebieskie. Czyli mogę je wziąć. Okej, także bierzemy bandaże, szybko jemy, pijemy dwa bigi i spadamy do zona. Dalej wjeżdżać w typów. I jest szansa na wina. Może mi się uda go zrobić. Zobaczymy. Także big na drogę, chili splesze i lecimy. Ale zanim to zabijemy jeszcze jednego gościa. Oho, ten już ogarnia. Ale może jednak ewakuacja autem. Nara. Spadamy, widzowie. Okej, może mu ucieknę, a może nie. Błagam, żeby mitika Spidermana nie miał. Ale chyba go nie ma. Nie, nie ma go. Także stonks, dobra. Spadamy, było blisko. Także może jeszcze trzeba walnąć tego chili splasha. Raczej na pewno trzeba. Także zasuwamy na stację. Leczymy się na stacji. Jak najszybciej się da. Jakimiś kokosami czy cokolwiek, co tam jest. Byle się uleczyć. Widzę, że tutaj oczywiście typy były. I nic raczej mi nie zostawili. Chyba że... Oho! No właśnie typy były i nadal są. Także robimy misję bałwan. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Wskakujemy w jednego i lecimy. Tak o. Lecimy na jakiś domek się skampić. Uleczyć jeszcze raz. I spróbujemy to wygrać, choć będzie ciężko. Jak zauważyliście, typy mnie mocno dosyć obiły. Także lecimy się znaleźć jakieś leczenie i zaraz wjeżdżamy na fajta. Okej, widzowie, tu jest jakiś typ. Dostał laser. Zaraz go zabiję.
Aha, i ktoś mi ukradł fraga. Nie no, stonks. Naprawdę, tu jeszcze splesze mamy. Walniemy sobie na szczęście. I launchpadem lecimy do strefy. Uciekamy. Tutaj typ łaził. Zobaczymy, czy został, czy nadal jest. Nie widzę go. O, mamy granatnik śnieżny, okej. Czyli śnieżny item mamy jakiś. Mamy też niebieskie bronie. Niebieskie jakby leczenie, taki nawet lodowy kolor, więc można powiedzieć, że bardzo zimowe. Plus jeszcze zimowy item. Także mi się wydaje, że challenge w całej okazałości, jak się dało zrobić, zrobiłem. Więc weźmy sobie tutaj jeszcze, zbierzmy jakiś lucik. I typów dalej trzeba podjeżdżać. Okej, widzowie, mamy tutaj typa. O. No i nie trafiam. Stonks. Zobaczmy tutaj, gdzieś tu lata sobie Spidermanem. Ja Spidermana nie podnoszę. Jak challenge to challenge. I chyba się z kimś bije. Także ja lecę na fighta. Może wyjdę z niego cało. Choć tu wątpię w to. Ale cóż, zobaczymy. Także budujemy się. I wjeżdżamy w typów. Okej, widzowie, także my już jesteśmy w drugiej gierce i lecimy sobie tutaj na hot drop mniej więcej, na przylądek przytulasów. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Liczmy, że jakaś skrzynka się trafi, jakiś niebieski item, a jak nie, to na ziemi znajdę szarego. Więc lecimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy tutaj w razie czego siódemkę, więc jakby coś nie pykło, mogę lekko odbić. I pytanie, odbijać czy nie odbijać? A dobra, tam lecę. Uuu, w ogóle dziadek z prezentami jeździ. Nieźle, nieźle. Tam już typ wylądował, więc ja tam się do niego na razie nie pcham. Lądujemy i zbieramy broń. Teraz tylko znaleźć jakieś leczenie, bo typek żadnego challenge'u nie robi. A ja właśnie jak robię challenge, mam ten problem, że niebieskie leczenie będzie strasznie ciężko znaleźć. Znaczy może nie tak strasznie, ale trochę będę musiał się z tym natrudzić. Także tutaj misiom niestety skrzynkę trzeba podwędzić. Nie pytam. I zbierzmy broń i w typów wjeżdżajmy. Widzowie, typek, no i deda. Nice. Dead chłopek przyniósł mi lepszy karabinek, więc stonks. Rzucę sobie splesze 2. I chyba bierzemy autko. Zróbmy jeszcze co, jednak nie. Zlutujmy sobie jeszcze tutaj tą choinkę, te dwa domki. I wtedy zabierzemy auto i pojedziemy sobie na siódemkę.
Zebrać itemy. Także lecimy. Widzowie, udało mi się znaleźć Biga. Także zbieramy go na później. Leczymy się beczkami, bo one są szare. Nawet wam mogę pokazać. Szary item. Także mogę używać. Bierzemy Biga kolejnego. Jakąś skrzyneczkę. Amunicję, bo broni nie mogę wziąć. I lecimy szukać typków dalej. Uwaga widzowie, robimy test. Czy jak taranem wjadę do rifta, to będę mógł użyć w powietrzu nitra. Mamy rampę gotową, taran też tu sobie stoi. Także wsiadamy. O. Wsiadamy. I lecimy. I uwaga, uwaga. Czy mogę? Mogę. O kurde. To nieźle. Kurde, jeszcze na dnie morza wylądowałem. No to nieźle. Także nie polecam. Chyba że jeśli chcecie sobie jakieś triki porobić, to polecam na triki. Okej, jakiś komunikat mi wyskoczył. Nie wiem, nie wiem. Sobie sprawdzę później na materiale. Także coś, skaczemy i lecimy do strefy. Widzowie, mamy tutaj typa. Dostał laser. I od razu wybudował jakiś pałac kultury. Nie wiem po co to ci typie. Ale okej. Buduj sobie co chcesz, ja tam cię oceniać nie będę. Oho. Widzę, że chyba sobie typek uciekł, kolega. Kolego. Wolnego. Dobra, nie chcesz po dobroci? To będzie z wiertarki. Dostał. Nie wiem czemu nie dostał, ale dostał teraz i pyk. I nie ma go. Zbieramy, czyli splesze. Ładujemy PM-a. Ja tu jestem zboksowany jak rybka. Ło! Łoj, nice. Nie, nie fajnie, widzowie. No i wbił mi od pleców i mnie zabił. No cóż, trudno się mówi. Ale mi się wydaje, że challenge jak najbardziej został wykonany. Także wyjdźmy sobie do lobby i jeszcze na koniec tego odcinka zimowego otwórzmy sobie prezent, bo czym by była zima bez prezentów. Także wychodzimy sobie do lobby. Okej, widzowie, także mamy już nowy prezent. Otwieramy schronisko. Witaj, no witam. I myślę, że otworzymy sobie ten prezent.
Postukamy trochę i przytrzymujemy. I proszę, żeby tutaj był skin albo coś fajnego. Uwaga, uwaga! Co mamy w prezencie? O! Odśnieżacz. Bardzo fajny kilof. Moim zdaniem bardzo fajny. Mi się podoba. A wy możecie napisać w komentarzu, jak wam ten film się spodobał. Możecie też zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję. A ja już się z wami żegnam. Do następnych. Trzymajcie się. Siema.